Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Blax i witam was w, można powiedzieć, kolejnym, ale nowym, najnowszym, a i początkującym serię jakby odcinku, ponieważ wyszła upragniona wersja dwa tysiące dwadzieścia sześć, bo podejrzewam, że jak sezon skoków się zaczął, to i każdy fan tej gry, czyli Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia pięć, czekał na update do wersji dwadzieścia sześć i sezonu dwadzieścia sześć, więc nastąpiła ta wersja, natomiast nie wiedziałem, jak to wpłynie na naszą karierę. Okazało się, że no wywaliło nam wszystko, więc zaczynamy od nowa. Jacek stwierdził, że tamten sezon, który rozpoczął i zaczął coraz gorzej iść, oddziela grubą kreską, tego nie było, zmienił obywatelstwo, bo ma również rodzinę w Kanadzie, więc mógł wybrać. Więc chyba zmienił na kanadyjskie, żadnych sukcesów jako Polak nie osiągnął, więc nie było chyba z tym problemu. Może będzie lepsza opieka, może będzie lepszy trener, a może będzie po prostu totalny luz, zero presji i jakoś to może pójdzie. Mamy kilka gwiazdeczek, więc na początek sobie oczywiście je dodamy. No po jednej na każde, myślę, miejsce dodamy, żeby było w miarę równo. I teraz jeszcze no coś, co by się nam bardziej przydało. No siła wybicia zawsze, jednak jestem zawodnikiem, który yy, uważa, że siła wybicia jest bardzo ważna, tak mówi Jacek i myślę, że ma ku temu predyspozycję, żeby to odbicie miało coraz lepsze. Yy, Zostaniemy sobie chyba przy tym samym sponsorze, co kiedyś wzięliśmy. Dobrze się dogadywaliśmy, nie olał nas, jak byliśmy w naszym najgorszym momencie, więc podpisujemy, mamy te trzy punkty badań. Możemy sobie również jakiś może sprzęt kupić, może kombinezon od razu sobie zmienimy. Ten jest za dwieście, coś dodaje do długości lotu, zielony, może bez sensu, ale czy coś w ogóle możemy tutaj kupić takiego, co by jakkolwiek nam pomogło? Buty za trzysta, dobra, kupimy sobie buty. Butów jakby w poprzednim podejściu nie mieliśmy, w poprzednim sezonie, że tak powiem, ale teraz nowy sezon, Jacek zacznie, miejmy nadzieję, w dobrym stylu i będzie po prostu latał jak najlepiej. Dobra, wydaje mi się, że nie ma co czekać. Zaufanie trenera znowu jest w najwyższym punkcie, w jakim tylko chyba może być, więc trzeba się cieszyć z tego powodu. dwadzieścia pięć procent, zero procent kontuzji. Oczywiście nowy update, więc zupełnie nowy kalendarz również jest. Zaczynamy tutaj tym razem Kontynentala od Kussamo. Kalendarz zgadza się z tym, jak to wygląda w tym sezonie, jeżeli chodzi o, też o Puchar Świata, czyli Lillehammer, Falun, potem jest właśnie Kussamo, więc to też było zmienione w tym update'cie. Zawodnicy chyba też troszkę byli zmienieni w kontynentalnym i Pucharze Świata, ale dobra, zacznijmy sobie Puchar Świata i zobaczymy, jak to będzie wyglądało wszystko. Miejmy nadzieję, że, że Jacek, nowy Kanadyjczyk na rejonie, będzie w stanie powalczyć. Konkurs otwierający zeszły sezon mieliśmy bardzo fajny, zresztą możecie go na kanale zobaczyć, całe trzy odcinki z tego były. Ale zobaczymy, jak po tym wielkim resecie nasz młody, aczkolwiek już nie najmłodszy, Jacek ma dwadzieścia lat, więc nie najmłodszy zawodnik sobie poradzi. Zaczynamy w Ruce, więc no co mogę powiedzieć, skoków w Ruce za dużo nie pooglądaliśmy, wszystkie praktycznie serie, które można było zobaczyć, zostały odwołane. Fanta- fantastycznie się odepchnęliśmy od belki na początek, ale może chociaż sam sobie skok będzie nie najgorszy, więc może tutaj nadrobimy po prostu niedobory skoków w Kussamo. Wszystko wygląda źle na razie w tym skoku.
Ale przynajmniej wylądowaliśmy, no i wydaje mi się, że na przejście kwalifikacji akurat to powinno być wystarczające. Źle od belki odepchnięci, za wcześnie na progu, no jeszcze jakieś pewnie błędy by się znalazły, no ale myślę, że sto trzy metry, sto trzy i pół metra wrócę, to by dało nawet awans w konkursie Pucharu Świata, w kwalifikacjach Pucharu Świata, więc na pewno da też awans w kwalifikacjach. Francesco Cecon tym razem na belce startowej, ale myślę, że nas Francesco za bardzo nie interesuje. Jak wyglądały kwalifikacje? No patrząc po odległościach, no dokładnie, dwudzieste miejsce Jacka, trzeba się przyzwyczaić do kanadyjskiej flagi. Czy jest jeszcze jakiś Kanadyjczyk tutaj na rejonie? No niby Mackenzie powinien być, ale nie wiem, czy on został dodany, odjęty, czy coś się dzieje. Na razie go nie ma, więc dumnie reprezentujemy Kanadę z dwudziestym miejscem w kwalifikacjach. No nie wyglądało to źle. Przede wszystkim nami nie telepało w powietrzu, więc to akurat największy plus. Zaczynamy konkurs. Wiatr jest pod narty, taki nawet, nawet żwawy. No ale to jest ruka, być może wyjdziemy z progu i yy, słynny wiatr z Kussamo nas zmiecie z planszy, niezależnie od tego, gdzie będzie wiał. Dobrze na progu, okej. Teraz szybko tutaj korygujemy w powietrzu sytuację. A lepiej dalej niż w kwalifikacjach, to na pewno. Dużo się działo w powietrzu. Znowu nie udało nam się wylądować telemarkiem. No jest to sto dwanaście metrów na dwie nogi niestety. O dziwo, no jest to skok lepszy niż w kwalifikacjach. Nota wydaje mi się, że również powinna być lepsza niż nota kwalifikacyjna nasza. Taką mam przynajmniej nadzieję. Tam było z siedemdziesiąt osiem, tutaj, aha. No tak, no gorsze noty za wiatr i belkę minus trzynaście punktów, więc trudno powiedzieć w sumie, co się wydarzy, bo no, no nie wiem, nie wiem. E, możemy sobie pominąć całą serię, no i siedemdziesiąt cztery punkty to jest nota sto jeden. Um, no, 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 no. E, może wystarczyć, chyba wystarczy. Tak, dwudzieste pierwsze miejsce, dobra. E, troszkę oddychamy, tak na pewno Jacek odetchnął, on wcześniej wiedział, że jest w tej serii. E, jakby wylądował telemarkiem, no to tam jest w sumie spory ścisk, moglibyśmy nawet być dużo wyżej, no patrzmy, no sto dwanaście metrów również skoczył prowadzący po pierwszej serii Kamil Stoch, który się chyba rozgrzewa na kontynentalnym, więc no... Po części jesteśmy zadowoleni, po części nie, no wiadomo, jak nami buja w powietrzu, to dobrze, że w ogóle lądujemy i nie ma tragedii, no ale wiadomo, chciałoby się więcej, może skok w drugiej serii pozwoli nam poprawić swoją pozycję. Jewhen Marusiak prowadzi, drugi jest Erik Belshaw i oni są tacy, no pod awans pozycyjny, bo już reszta traci naprawdę dużo. sto sześć i pół metra jest wymagane z normalnym stylem, więc fajnie by było oddać skok w podobne rejony i wylądować, albo dalej. Myślę, że jesteśmy w stanie. No ale Jacku, pokaż jak się skacze, pokaż, że zadziw Korościela i Błahuta fatalnie na progu, więc zaczyna się skok wyśmienicie. No i skoczyliśmy fatalnie. E, za wcześnie na progu, wyjątkowo za wcześnie na progu. Nie chcieliśmy ryzykować, że nie przelecimy tej buli. E, zaliczyliśmy już kontuzję w swojej karierze, więc no, no nie, no nie, no.
Trzecie pewnie miejsce będzie, czwarte nawet, dużo straciliśmy. Nota taka, jakbyśmy po jednym skoku zostali podliczeni, więc konkurs otwierający Kamil Stoch oczywiście z dużym spokojem zwyciężył, sto dziewięć metrów mu wystarczyło, żeby zwyciężyć. My zajęliśmy miejsce dwudzieste czwarte i jakkolwiek to nie brzmi, to mimo wszystko nie jest to najgorszy wynik. Zawsze to wygląda troszkę lepiej, jak to Kanadyjczyk zdobywa punkty, a nie Polak jest dwudziesty czwarty w kontynentalu, więc jest okej. Polski Kanadyjczyk, prawda? Barwy flagi się zmieniają i obywatelstwa. No ale dobra, no są punkty, trener raczej nie będzie z nas dumny. Brawa dla Kamila, Frederika Willemstada i Markusa Millera. Trener na pewno z nas nie będzie dumny, na pewno nam zaufanie troszkę spadnie, no ale były punkty i raczej powinniśmy wyciągnąć wnioski z tego, co się działo w tym konkursie. Miejmy nadzieję, że w drugim będzie to wszystko wyglądało o niebo lepiej. Tak więc podsumowując, pierwsze zawody wyglądały na następująco. dwudzieste czwarte miejsce, dwieście siedemnaście srebrników, doświadczenie osiem gwiazdeczek wpadło, zaufanie trenera nawet łaskawie, tylko minus pięć, więc w sumie to chyba nie było najgorzej, ale wydaje mi się, że nawet nie mamy za bardzo nad czym się zastanawiać, trzeba po prostu przejść do kolejnego konkursu i poprawić swoją pozycję, bo no te skoki były niepewne. Budować może to, że może w powietrzu troszkę lepiej się zachowywaliśmy, nie przekładało się to na odległość, no ale pamiętamy zeszły sezon, może odległości były troszkę dłuższe, ale było również więcej upadków i no było niepewnie. Z tego co widziałem na panelu, bardzo dużo wiatru pod narty powinno być w dzisiejszych zawodach, ale już jest odwrócony, już wieje lekko w plecy, więc akurat tutaj na tym panelu witającym nas na skoczni nie za bardzo można jakiekolwiek wnioski z tego wyciągać, więc no okej. Okay. Przynajmniej już wiemy, jak to wygląda. sto i pół metra jest potrzebne, wiatr w plecy, więc kwalifikacje, no jeżeli skoczymy w miarę sensownie odległościowo, powinny być dla nas łaskawe. Zresztą chyba w kwalifikacjach nigdy nam się nie zdarzyło odpaść. Jest spóźniony skok na progu, lecimy nisko, ale ładny skok. Na pewno to będzie prowadzenie. Nie bujało nas, nie wiem jak ta gra działa, że w każdej serii nas buja, ale w kwalifikacjach nas nie buja. No zauważyliśmy chyba taką powtarzalność, no ale... Kurde, tak nawet po nagraniu wydawało mi się, że idealnie było na progu, no ale jakieś tam centymetry zagrały rolę i spowodowały, że nie było idealnie na progu, ale poradziliśmy sobie. osiemnaście i pół za skok na sto sześć i pół metra wrócę, widzicie? Widzicie? No my to chyba jednak jesteśmy wybitnymi stylistami. E, <laughs> brawo dla Jacka, spore prowadzenie, czternaście punktów przewagi nad drugim, więc może to być dobry wynik w kwalifikacjach. Piąte miejsce za takimi zawodnikami jak Antti Aalto, Kamil Stoch, Kilian Peje oraz Markus Miller, no to jakby są moim zdaniem bardzo dobre prognostyki, ale no wiemy jak wyglądają nasze serie punktowane już w zawodach głównych i <laughs> bywa różnie, ale miejmy nadzieję, że tym razem może, może tak nie będzie, że to będzie weekend, gdzie podwójne punkty zdobędziemy i może to będą punkty, które chociażby pozwolą nam podbić <laughs> zaufanie trenera. Fajnie by było, sto trzy i pół metra jest wymagane, więc warunki się zmieniły praktycznie wcale. Odepchnięcie od belki, strategiczny najważniejszy punkt w całym skoku, całkiem niezłe, więc zobaczymy jak to będzie wyglądało na progu.
Znowu minimalnie, mikroskopijne spóźnienie, ale bardzo mikroskopijne. Znowu nas nie bujało w powietrzu i to jest dobry skok. To jest nasz najlepszy skok na pewno w Kuusamo. Odległościowo nie wiem, ale na pewno stylowo. sto piętnaście i pół metra w dobrym stylu, okej. Czyli również stylowo to jest nasz, yy, znaczy stylowo na pewno i odległościowo również jest to nasz najlepszy skok. Trzeba pochwalić tutaj yy, Jacka, bo jeden i dwie dziesiąte jeszcze dodane, dziewiętnastka od szwedzkiego sędziego, sto osiem i jedna dziesiąta. Um, już jest druga seria w tym momencie, ale przewagi mamy dwadzieścia cztery i cztery dziesiąte punktu, więc wydaje mi się, że powinniśmy się w pierwszej dziesiątce zakre... Prowadzimy po pierwszej serii. Tego akurat się nie spodziewałem, nie miałem tego w moim bingo na sezon dwa tysiące dwudziesty szósty, na tą edycję gry. Fajnie, tylko teraz pytanie, czy my sobie poradzimy z presją i czy będziemy w stanie, bo my już dwa dobre skoki oddaliśmy w Kuusamo, a jak wiemy, my mamy często problem, żeby właśnie dwa dobre skoki oddać, a już dwa mamy za sobą, więc pytanie, czy to jest możliwe, że my oddamy trzeci dobry skok. Czy tak będzie? Nie wiem, ale na belce usiądziemy naprawdę z dużym bagażem stresu, ale również myślę i podekscytowania. Zobaczymy, czy Jacek to jest taki Piotr Żyła, który siądzie na belce i się będzie szczerzył i uśmiechał, czy nie. sto jedenaście i pół metra jest wymagane, oczywiście pewnie z lotami około osiemnastopunktowymi. Zobaczymy. Dobrze się odepchnął od belki, chyba jest pewny siebie Jacek. No i lecimy być może po największy sukces, ale czy to się uda? Zaraz zobaczymy. Znowu mikroskopijne spóźnienie, a znowu nas nie obraca w powietrzu. I to może być zwycięstwo. Eee, mamy szczęście, nie wiem, może jakoś dobrze z progu wychodzimy, że nas nie obraca. Wiatr był dość chyba lekki przez całe te zawody, więc y, skorzystajmy z tego najbardziej jak tylko się da, ponieważ y, no może być fajnie i ciekawie. sto dwanaście i pół metra, telemark był naprawdę, naprawdę ładny, więc to może być zwycięstwo, tak znikąd. To zmienienie obywatelstwa, sprawdźmy to. Pierwsze miejsce, niemożliwe. Niesamowity sukces i tego się nie spodziewałem, tego się zupełnie nie spodziewałem, a jednak się udało. dwieście dwanaście punktów nota łączna, trzy dziewięćdziesiąt nad, nad Kilianem P E, trzeci Jewhen Marusiak, proszę bardzo, jaki tutaj Intercontinental podium. No i niesamowicie dobry wynik, zaufanie trenera chyba podskoczy. No i w ogóle jak to wygląda, jesteśmy na podium. Niesamowity wyczyn i co mogę powiedzieć... No jestem naprawdę podekscytowany i Jacek na pewno też jest w lekkim szoku, że no jakby widać było, widać było, że on ma potencjał, że on potrafi skakać, ale musi to jeszcze odblokować. Odblokował w klasyfikacji generalnej Pucharu Kontynentalnego, wskakujemy na miejsce numer cztery. Wygląda to świetnie, no i jakby chcieliśmy weekend, gdzie podwójnie zdobędziemy punkty i je zdobyliśmy. Byłem bardzo ciekawy, jak to wszystko wpłynie na zaufanie trenera i zaufanie trenera wygląda naprawdę obiecująco, ponieważ mamy plus dziesięć procent, dwadzieścia punktów doświadczenia, siedemset polskich złociszy bądź innych. Mamy punkt tutaj, więc dajmy sobie w długość lotu ten punkt.
I jak to będzie wyglądało? My chyba dzięki temu mamy trzydzieści procent zaufania trenera, co oznacza, że możemy spróbować swoich sił w Pucharze Świata. No tego to nie miałem w swoim bingo na ten sezon, a jednak udało się, więc może skorzystajmy z tego. Może być ciężko, trener się może wkurzyć, że nam nie idzie w tym Pucharze Świata, ale z drugiej strony, no jak jest okazja, no to czemu by nie spróbować? Akurat no wrzutę na taśmę się zmieściliśmy, więc no ja bym, ja bym jak najbardziej spróbował. Um, może jakieś gogle sobie kupimy? Tak, żeby, nie wiem, siłę wybicia pod, podbić, ale może nie, może ze sponsorami jakoś inaczej to będzie, niewiele to zmienia, więc może, może nie będziemy nic robili, może zobaczymy po prostu jak, jak nam pójdzie, prawda? Jestem naprawdę cały czas jeszcze oszołomiony, tak powiedział Jacek po tym wszystkim, no puchar za pierwsze miejsce, medal za zdobycie pierwszego miejsca w Pucharze Kontynentalnym, no i dwudzieste czwarte i pierwsze miejsce w Kussamo, no wygląda naprawdę obiecująco, daleko do Lillehammer nie mieliśmy. No i możemy się sprawdzić w gronie zawodników najlepszych, zdecydowanie najlepszych na świecie. No oczywiście w ciemno klikamy skacz, no i czas zobaczyć, jak nam pójdzie no, na dużo wyższym poziomie, z dużo lepszymi zawodnikami. Niczego tutaj nie oczekuję, ale jeżeli byliśmy w stanie zwyciężyć zawody na skoczni pucharowej w Kussamo, w Pucharze Kontynentalnym, no to czemu byśmy mieli nie powalczyć chociażby o, nie wiem, pierwszą serię i może jakieś punkty w Pucharze Świata. Otwieramy konkurs, nie ma grupy krajowej norweskiej, więc Kanadyjczyk, Polak jednocześnie rozpoczyna i to jest jego pierwszy skok w Pucharze Świata w serii punktowanej. Dobrze na progu to wyglądało, znowu nas nie buja, więc lecimy spokojnie. No, wyciągnęliśmy ile się dało z tego skoku. Nie wiem, na ile to wystarczy, ale w powietrzu ogólnie jest bardzo spokojnie. Nie wiem, może troszkę lepiej timingowo się wybijamy. To jest sto piętnaście i pół metra. Wydaje mi się, że na kwalifikacje może to wystarczyć. Byłoby naprawdę świetnie, ale no czy tak będzie, to się okaże. No wiadomo, sto pięć i cztery dziesiąte punktu to się wydaje solidną notą moim zdaniem. No a zobaczymy, jak reszta zawodników odpowie na nasz tutaj skok. Pomijamy serię kwalifikacyjną. Ładny wieczór w Lillehammer, sto czterdzieści pięć i dziewięć dziesiątych punktu. Stefan Kraft, Daniel Tschofenig, Jan Herl, Michael Hayböck. No tak, on już nie skacze, ale widzę, że w nowym update'cie tego nie uwzględnili. Jak to wygląda? dwudzieste miejsce, dwudzieste piąte miejsce w kwalifikacjach między Bicknerem, Fubertem, Artim Aigro. No tutaj fajny bagaż bardziej egzotycznych zawodników awansował. Jest Jewhen również w niezłej formie. Spoko. Bacher pięćdziesiąty. No i reszta już bez awansu. E, naprawdę kwalifikacje poszły świetnie, no ale tutaj oddaliśmy prawie że idealny skok, żadnego błędu nie, nie popełniliśmy. No i pytanie po prostu, czy będziemy w stanie to powtórzyć w serii pierwszej. Jeżeli tak, to jakieś szanse na punkty byśmy zachowali. Ale czy się uda? No to już wszystko jest w nogach i technice naszego młodego tutaj zawodnika. Już bujnęło nim po wyjściu z progu, więc są kłopoty lekkie. No i... No oczywiście.
Ech, chwilę nas nie bujało w powietrzu, więc rozproszyliśmy się tym bujaniem. Jest upadek, jest sto piętnaście i pół, więc jakbyśmy to wylądowali, byłaby szansa, ale za długo walczyliśmy o to, żeby ten skok ustabilizować w powietrzu i słodko-gorzki debiut, oby było bez kontuzji po prostu, mam taką... Jest kontuzja, oczywiście, e, więc no drugie zawody prawdopodobnie mamy z głowy tego Pucharu Świata, nie wiem jak to wpłynie na zaufanie trenera, ale prawdopodobnie może no, w drugich i tak nie wystąpimy. Ach! No co mogę powiedzieć, no nie jest najlepiej. Fajnie, że ten Puchar Kontynentalny nam wyszedł i może nam doda to pewności, ale no nie wyglądało to wszystko tak jak powinno. Zwycięża Daniel Tschofenig, drugi Kraft, trzeci Herl, no nic nowego, Deschwanden, Lanišek, Piaszkę, Forfang, Hayböck, Wellinger i Ortner zamyka pierwszą dziesiątkę. Jak Polacy, Wąsek, Stoch Zniszczoł i Dawid Kubacki. E, tak to wygląda. Generalna klasyfikacja oczywiście wygląda tak samo. No i cóż, brawo dla Austriaków, dominują jak to zwykle bywa. No a my zobaczymy, <laughs> jaka poważna będzie ta kontuzja, po prostu czas się zobaczyć za momencik. No witam kochani, na szczęście zaufanie trenera spadło bardzo e, nieznacznie, tylko minus cztery procent, więc no nie pozwala nam to skakać w Pucharze Świata, ale możemy sobie to odbić dobrym występem w Kontynentalu. Kontuzja dwadzieścia dwa procent również to nie jest e, rzecz fatalna, ponieważ e, przewińmy sobie, kontuzja wyklucza start w zawodach, zaufanie, nie wiem czy to tak działa, że jak pojechałem na weekend to będę mógł skoczyć, no ale stabilny debiut w Pucharze Świata, miejsce ostatnie. Pomijamy, kontuzja się wyzerowała, zaufanie dwadzieścia sześć, więc będziemy mogli e, tutaj, no niestety, niestety nie pojedziemy do Falun, bo tu jest Puchar Świata od razu po Lillehammer, tak jak w tym sezonie zresztą to było. Nas to ominie, bo spadło nam zaufanie, szkoda, no ale no co mogę powiedzieć, no po części zasłużone, no pięćdziesiąte miejsce, szkoda, wielka szkoda, ale teraz będzie Engelberg, dwa konkursy w Engelbergu i wydaje mi się, że te konkursy sobie odpalimy w kolejnym odcinku, żeby już tak w miarę spokojnie to trzymać. Możecie mi też dawać znać, jeżeli chodzi o długość odcinka, jakie by wam się odcinki podobały najbardziej. Ten będzie miał tam niecałe chyba osiemnaście minut, raczej docelowo planuję dłuższe robić, ale tutaj ta kontuzja nam troszkę z- zepsuła plany, tak to z tym drugim konkursem w Lillehammer byśmy mieli pewnie koło dwudziestu paru minut i takie wydają mi się w miarę optymalne, ale mam nadzieję, że te skoki wam się spodobały, że, że niedobór skoków przez weekend wrócę, wam się przynajmniej wirtualnie jakkolwiek zwróci, no i że będziemy Jackowi kibicować i szli przez tą karierę w dobrym stylu, bo zaczęliśmy naprawdę ten sezon mocarnie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że wam się odcinek spodoba, no i widzimy się w kolejnych. Na razie.